Jak pozyskać inwestora do firmy? Wyobraź sobie, że wchodzisz do swojej firmy schodami dla zdrowia lub windą z wielkimi lustrami wewnątrz, a w międzyczasie, jeśli chcesz, robisz sobie w niej zdjęcie na Instagram. Wjeżdżasz na swoje piętro w firmie, przechodzisz przez sekretariat, gdzie zatrudniasz piękną dziewczynę lub w wersji dla pań przystojnego mężczyznę, przechodzisz przez kilka pomieszczeń, witasz się ze swoim zespołem, docierasz do swojego gabinetu, tam odbierasz mail i podejmujesz kilka decyzji. Następnie wychodzisz i jedziesz na kilka dni odpoczynku, bo już się trochę napracowałeś. Jak Wam się podoba taka wizja pracy? Mi muszę Wam przyznać, że nie szczególnie. Uwierzcie mi jednak, że jest wiele osób, które tak wyobrażają sobie firmę w momencie, kiedy pozyskają inwestora do firmy. Niestety w rzeczywistości nie tak to wygląda. Zazwyczaj decydując się na pozyskanie inwestora do firmy, musisz liczyć się z tym, że ktoś będzie u Ciebie w zarządzie. Będziesz musiał raportować regularnie wyniki swojej firmy i tłumaczyć się z ewentualnych niepowodzeń. Często inwestorzy w różnych formach będą też próbowali Ci pomóc, czasami pomóc na siłę, co niestety niekoniecznie jest dobrym rozwiązaniem. Ja nazywam się Jakub Wasielewski i od 10 lat prowadzę agencję marketingu internetowego The First oraz prowadzę bloga SEO Ninja. Zatrudniam kilkanaście osób i co prawda takich wizji nigdy nie miałem, ale też wielokrotnie rozważałem możliwość nawiązania współpracy z jakimś funduszem. Jeżeli chcesz być informowany o moich nowych odcinkach, koniecznie kliknij subskrypcję i włącz dzwoneczek, dzięki temu nie umknie Ci żaden odcinek. Kiedyś przeczytałem, że dobry przedsiębiorca, dobry founder nie ma problemu z wygenerowaniem kapitału. Dlatego o finansowanie takich to inwestorzy się starają, bo wiedzą, że ci potrafią szybko te pieniądze po prostu pomnożyć. Zacznij od dlaczego. Zastanów się w pierwszej kolejności, do czego jest Ci potrzebny inwestor. Czy Twoim celem jest to, aby wypoczywać regularnie na wakacjach? Jeśli tak, pozyskanie inwestora kłóci się z tym całkowicie. Zyskując dodatkowy kapitał do firmy, prawdopodobnie będziesz miał dużo, dużo więcej pracy, bo będzie trzeba rekrutować kolejne osoby i generalnie skalować to, co już masz. Rekrutacja w początkowej fazie rozwoju to bardzo ważny element i to Ty powinieneś się tym zajmować. A nawet jeśli to wydelegujesz, to z całą pewnością jako CEO będziesz miał i tak wiele więcej obowiązków. Generalnie to, co masz teraz razy 50. A może Twoim celem jest to, żeby dobrze zarabiać? W takiej sytuacji inwestor jest dobrym rozwiązaniem, ale zależy, ile chcesz zarabiać, bo może nie jest to jakaś super duża kwota i jeśli sobie na przykład to wszystko przeliczysz, okaże się, że zadowoli Cię powiedzmy 40 tysięcy złotych miesięcznie. Zapewniam Cię, że nie potrzebujesz inwestora, bo taką kwotę możesz zarobić jako bardzo dobry specjalista lub budując małą specjalistyczną firmę na wysokich marżach. Jeżeli natomiast jesteś gotowy do tego, żeby dużo pracować, a Twoim głównym motorem jest nieodparta chęć tego, żeby zbudować dużą firmę, a może nawet jednorożca, to słuchaj dalej, bo teraz jedziemy z tematem głównym.
Z czym do inwestora? Zanim pójdziesz do inwestora, musisz mieć przygotowany i mieć dokładny plan. Bardzo często fundusze inwestują w projekty, które już są w fazie przynajmniej prototypu, bo jeśli tak nie jest, to nie ma o czym rozmawiać. Dlaczego o tym mówię? Bo znam osoby, które prowadzą słabo funkcjonujące firmy i czasami mówią, przydałoby się, żeby ktoś zainwestował w moją firmę. To na pewno wtedy bym wymyślił jakiś biznes albo wyskalowałbym swoją firmę. Niestety tak to nie działa. A jeśli ktoś zainwestuje w Twoją firmę, która już teraz być może kulawo i chaotycznie funkcjonuje, to prawdopodobnie ten bałagan będzie działał tak jak do tej pory, ale razy 50 albo razy 100. Jakie firmy są idealne dla inwestorów? Dla inwestorów najlepsze są firmy, które można skalować. Firmy oparte na jakimś systemie, gdzie w kilka osób można wygenerować bardzo dużą wartość. Ile potrzebujesz środków? Być może to prozaiczne pytanie, ale słyszałem, że niektórzy przychodzą do funduszu i mówią, że no tak, może milion by się przydał, może 300 tysięcy, to jak w końcu milion czy 300 tysięcy, a jak dostaniesz 50, to też będzie dobrze? Brzmi to mało profesjonalnie. Czasami ktoś chce pozyskać dotację unijną i myśli, że te pieniądze są po prostu dla niego. No nic bardziej mylnego. Oczywiście są dla niego, ale musi je przeznaczyć na konkretne rzeczy, żeby instytucja miała pewność, że zostaną dobrze wydane, a nie po prostu roztrwonione na prywatne wydatki. Podobnie działają inwestorzy. Na co wydasz pieniądze? Zarówno aniołowie biznesu, jak i fundusze venture capital chcą dokładnie wiedzieć, na co zostaną wydane środki. Musisz mieć dokładny plan, który uwzględnia, co zostanie kupione i za ile. Jeśli musisz zatrudnić ludzi, napisz dokładnie, ile osób i za jakie wynagrodzenie. Na jak długo musisz ich zatrudnić, zanim firma nabierze rentowności lub kiedy planowana jest kolejna runda finansowania. To bardzo ważne. Mówiąc krótko, musisz mieć biznesplan lub przynajmniej taki plan finansowy. Ja spotkałem się z gotowymi szablonami finansowymi, jakie trzeba wypełnić dla niektórych funduszy. Do kogo iść po pieniądze? Nie wiem, czy wiesz, ale wyróżniamy kilka osób, do których możesz udać się po pieniądze, a w zasadzie są to dwie najważniejsze kategorie. Po pierwsze, anioł biznesu. Jest to po prostu osoba, która ma dużo pieniędzy i inwestuje m.in. w firmy. Często taka osoba podejmuje decyzję samodzielnie i nie ma kilku osób pośredniczących. Dodatkowo taka osoba ma bardzo długi horyzont czasowy, jeżeli chodzi o inwestycje. Venture Capital jest to fundusz, który często inwestuje razem z aniołami biznesu. Co ważne, fundusz ma ograniczony horyzont czasowy, jeżeli chodzi o inwestycje. Zazwyczaj zakładany jest 5, 8, 10 lat i po takim czasie robi tak zwany exit, czyli sprzedaje swoje udziały z zyskiem. Od czego zacząć?
Jeśli masz już gotowy plan, wiesz, co będziesz rozwijał oraz ile potrzebujesz na to środków, to musisz przygotować coś, co nazywane jest pitch deckiem albo one page'em. Pitch deck jest to taka krótka prezentacja Twojej firmy, znajdująca się na kilku slajdach. W dużym skrócie musi ona pokazać m.in. jaki jest obecny stan Twojej firmy i gdzie zmierzasz, czyli dokąd dotrzesz, kiedy już te środki pozyskasz. Chodzi tutaj o to, że potencjalni inwestorzy otrzymują bardzo dużo zgłoszeń i nie mają czasu na długie analizy na wstępnym etapie. Dlatego przygotowuje się skróconą wersję takiej prezentacji. Link do najpopularniejszych pitch decków znajdziecie w opisie tego filmu. One Page jest jeszcze bardziej skróconą wersją prezentacji. Chodzi tu w dużej mierze o to, żeby wszystkie informacje zmieścić na jednej stronie. Idea tego jest taka, że jeśli nie jesteś w stanie przedstawić, na czym polega Twój projekt na jednej stronie, to być może generalnie jest on zbyt skomplikowany. Roześlij swoje pitch decki lub one page. Teraz trochę jak podczas szukania pracy. Musisz zrobić listę aniołów biznesu lub funduszy, do których chcesz się zgłosić, i wyślij im swoje materiały. Zarówno jedni, jak i drudzy analizują raczej wszystko, co zostanie do nich wysłane, gdyż nie chcą przegapić jakiejś potencjalnie dobrej okazji inwestycyjnej. W końcu dla nich to też jest potencjalny bardzo duży zysk. Życzę powodzenia! Pamiętaj, jeśli chcesz być informowany o nowych odcinkach, koniecznie kliknij subskrypcję i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie umknie Ci żaden fajny odcinek. To już wszystko w dzisiejszym nagraniu. Do zobaczenia w kolejnym.